To numb the pain. A broken glass.
Witam Was, kochani, mamy dzisiaj 1 lipca i dzisiaj to jest moją siostrą Anią, najstarszą. <laughs> Ona się trochę wstydzi, więc się nie przejmujcie. Zaczynamy dzisiaj trzydniowy panieński mojej kolejnej siostry Agnieszki, która ma ślub już za 3 tygodnie? 3, 2? 3.
Za dwa?
Za 2 tygodnie ma ślub, także zaczynamy tą podróż i Wam to wszystko raczej zrelacjonuję, także zobaczycie.
Dzwaniam do ciebie, żeby ci powiedzieć odnośnie tego ubrania. Uważam, że ubierz się po prostu w to, co, nie wiem, to po prostu tak, żebyś się dobrze czuła. A i tak się przebierzesz na miejscu. Możesz jakąś sukienkę sobie założyć, coś takiego.
Dobra, mamy już Sabinkę, to jest przyjaciółka mojej siostry.
Witam, witam.
<laughs> Ej, ona nie jest taka spięta jak ty.
Ja w ogóle nie jestem spięta.
Dobra, pierwszy przystanek.
Jolo!
<laughs> Przepraszam. Pierwszy przystanek to jest Kaufland, ponieważ musimy zrobić zakupy. Później jest tort.
Też to.
Później po tort i po coś jeszcze jedziemy?
I potem do bankomatu. Przynieść dużo pieniędzy.
Bankomat. A to się dowiecie później, po co nam te pieniądze. No i tyle. No i na bieżąco będziemy się tutaj odzywać.
This madness is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights. I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. You're the victim of your own mistakes.
Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a
Widzimy tutaj, co dostałyśmy? Mandacik. Bez bileciku, pokaż.
Dać, moi drodzy.
50 zł, ale się odwołamy.
Tak jesteśmy mądre.
Juhu!
matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like 'em in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring.
Lepiej tak.
Cudny.
Jedna
Tak wygląda nasz samochód. Wchodzimy, żeby tort tutaj na mnie stopniał.
Śnietnica, słuchajcie, to jest
I ruszamy w drogę. Sabina tutaj, ona trochę przypał.
Beskidzka przystań.
Oj tam, jaki tam przypał. Nie w takich warunkach się wzięło.
<laughs> Wygodnie, nie?
No pewnie, pewnie, tak.
Beskidzka przystań, czas start.
Let's go.
Zero gravity keeps elevating me. Oh, the zero gravity. They got us a quick change, so we like them in face. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. Born in the darkness, fight for the light. If this ever die, I'ma fight for my life. Keep fighting on, I keep fighting on. We keep moving up, you can't hold us up. So I am up above the clouds. So I can't see the ground. So I ain't coming down. So no, I ain't ever coming down. Rise up from the ashes, wings on my back, stay.
Wjeżdżamy do miejsca.
W Śnietnicy pogoda sprzyja.
Dokładnie.
Imprezowiczom, czyli nam.
33 stopnie.
Uhu! Uhu! I
Jezus Maria. Przygotujcie się, tego będzie dużo w tym filmie. Dojechał się na miejsce. Tak wygląda nasz domek. Tutaj mamy taras, tutaj się nagrzewa bania dla nas później. I teraz wam pokażę, mamy room tour. Tutaj dziewczyny rozpakowywują wszystko. Więc uśredniając. Tak wygląda pierwsza łazienka. Proszę bardzo. Idąc dalej, tutaj po prawo jest pierwszy pokój z numerem 1. Taki mały dwuosobowy pokoik. Tutaj mamy kominek, stół, kanapa, proszę bardzo, taka ładna kuchnia. I pójdziemy sobie do góry.
apartament panny młodej.
Dokładnie.
Już jeszcze nie przystrojony.
Jeszcze nie przystrojone, ale tylko taki room tour, to mamy Wi-Fi.
No i nie.
Kolejny tutaj jest pokój z telewizorem. Dwuosobowy. Idziemy dalej. Tutaj mamy łazienkę kolejną. Też bardzo ładna. <clears throat> I ostatni pokój, w którym będzie mieszkać nasza pani młoda. Z tarasem. Proszę bardzo. Tutaj tak to wygląda. Tutaj zapewne będę ja z moją najstarszą siostrą Anną. A tutaj pewnie będzie moja siostra, panna młoda z Sabiną.
Także jeszcze musimy zacząć chodzić, to wszystko przynieść. Także lecę im pomóc i wam będę pokazywać, jak będziemy ustrajać i jak to wszystko będzie wyglądać.
Siemanderko, my sobie siedzimy. To jest chwilowy odpoczynek przed ciężką harówą.
Przed, no.
Oddałam mojej siostrze kamerę, także wybaczcie za to, co ona tam gada.
Wszystko dla mojej siostry. Wszystko.
I jednej i drugiej, dla jednej się poświęcę z kamerą.
No. Wszystkie się poświęcamy w sumie.
Będzie sztos.
Będę ich szantażować tym materiałem.
Nie będzie takiej potrzeby.
Kept it in, but it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. They let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix.
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.
You see the truth behind the veil, and you know that they're just looking for attention. Oh, you don't let the ruthlessness prevail. Oh, it's time now, light your fires for ascension. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. They let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix.
Phoenix, you're bursting a fire, burn.
No, dopiero w sumie pod koniec.
Co robisz? To bardzo przed słoneczkiem, makijaż.
Ja mam Co się nie robi, żeby wyglądać?
Jeszcze raz?
Co się nie robi, żeby wyglądać?
No wiadomo, szkoła mojej starszej siostry.
I found a picture we took many years ago, when I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never sent, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time in the back of your car.
Uuu, chodźcie tu. O, czekaj, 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 jak wysiądą.
Wysiąść.
Jak wysiądą, jak wysiądzie.
Wysiąść. Tak.
Chwytam swoją talię.
Moją piosenka! Piosenka.
Nie mogę.
Śpiewa to.
Czekaj, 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 czekaj.
Jezus, już mogę?
Nie no, no.
Jak ona się gramoli. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Panią młoda!
Chodź, młodą.
Kwiaty pod nogi!
Proszę, proszę.
Zapraszamy!
No, prowadź.
Zapraszamy. Zapraszamy panią serdecznie.
Zapraszamy! Wow, jaki makijaż! Zapraszamy panią do swojego pokoju.
Sypialni.
Sypialni.
Zapraszamy.
Apartamentu. Apartament prezydencki.
Apartament prezydencki. Uwaga, uwaga.
Uwaga!
Zapraszamy. Teraz byśmy cię poprosiły, żebyś sobie tak, jeśli ta kreacja jest odpowiednia, to żebyś ją ubrała.
To żebyś się rozebrała.
Jeśli jest nieodpowiednia, to mamy
Mamy...
To mamy dwie zapasowe.
alternatywne. Prosimy, żebyś się przygotowała, ubrała sobie to wszystko, a my będziemy czekać na dole.
Odprężyła się, zrelaksowała. Jeśli będziesz gotowa, zapraszamy panią na dół.
Bagaże przynieść? Bagaże przynieść z samochodu, tak?
Tak, poproszę.
Dobrze.
No to idziemy.
Idziemy.
We passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time.
O proszę.
Found yourself a way out of this small town. Got a place at school, you didn't hang around. Every day you're far away, these streets don't feel the same. Everywhere is painted with your name. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car, we passed out counting stars. Promised all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car, we passed out counting stars. Promised all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here. Try to replace you with somebody out there.
If I didn't chase you, would you even?
Nie, no słuchajcie, jeżeli, może ja trochę źle trafiłem, jeżeli...
Nie! Bardzo dobrze! Wybitnie dobrze!
Ale nie, słuchajcie, naprawdę, uwierzcie mi, przypadek. Macie jakąś wódę do sprzedania, tak szczerze?
No coś tam znajdziemy, no. A co robicie?
Skąd jesteście? RJS? W...
Nie! Nie! Sącz służbowy.
No, Nowy Sącz głównie.
Nowy Sącz.
Do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Kościoły i tak dalej. Ja już protestanckich rozmawiam, jak może to ja nie wiem, jaka wiara jest, żeby tyle dzwonów mieć.
Hej, witam Was już następnego dnia. To nie koniec naszej imprezy. Nasza impreza się będzie ciągła jeszcze jakiś czas, <laughs> na pewno do jutra. Ja sobie teraz właśnie siedzę w bani, czekam na dziewczyny, bo mam zaraz przyjść tutaj, mam piwo. Także tak to wygląda, leczymy kaca. Ja no nie mam w sumie kaca, ale no jest tu bardzo fajnie. Pokażę wam zaraz, jaki tu widok jest, ptaszki śpiewają, jest bardzo fajnie. Także patrzcie.
Now waiting. There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose than lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest.
Chodź, bo jest sprawa.
Dobra, idę pierwsza, Agnieszka, jakbyś kurwa spadła to na mnie.
To na pole.
Jakbyś spadła, to się odbijesz od poli, kurwa.
Ostatni quiz!
Ostatni guzik! Woohoo!
Ostatni quiz! Znowu będzie gadał.
Zgasz tam na tym.
Dobra.
Nie gasisz tam?
Włączamy zaraz już Włączamy telewizor.
Włączamy.
Zgasz światło.
Quiz.
Kaśka.
Nie wiem, jak się to gasi.
Woohoo!
Komenda policji z tej strony. Przedmiotów, żadnych środków odurzających. Głośno, nie wiecie, dziewczyny, że w pozostałych domkach też ktoś sobie wynajął.
My wiemy, ale ona nie wie.
Właśnie.
No właśnie, napływają skargi do nas na komendę już od dłuższego czasu. Sąsiedzi narzekają na biegające dziewczyny po posesji. Pijane, głośne. Także całe zajście już zgłosiłem na komendę. Dwa radiowozy powinny być tu za około 10-15 minut.
Waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Certyfikat, w którym
No. W którym?
oświadczamy i zaręczamy, że jesteś gotowa wstąpić w związek małżeński i porzucić swój stan panieńskiego życia na rzecz Mateusza, związku małżeńskiego i rodzenia dzieci.
Kochana moja droga przyjaciółko. Bądź dobrą żoną, w przyszłości później matką, ale nie zapominaj o sobie.
Ale ty to pisałaś, bo widzę twoje pismo.
Pamiętaj, że masz taki piękny team swoich przyjaciółek, sióstr, przyjaciółek, sióstr, przyjaciółek, o to mi chodziło?
Ty to pisałaś. Ty to pisałaś, widzę twoje pismo.
I niezależnie od... No, Ania.
I niezależnie od tego chcieliśmy ci wręczyć drobny upominek od nas wszystkich.
Oh, jeez. Strasznie stresujące.
Z małą sugestią, ale to za chwilę.
Coś...
Buziaczki od nas wszystkich. Mua, mua. Mamy nadzieję, że ci się prezencik spodoba.
No.
Tylko w złym towarzystwie, bo to piwko nie jest odpowiednie, koleżaneczko, i papierosek.
Patrzcie.
Moje atrybuty.
Słuchaj, Natalia.